Cześć! Oglądacie kanał Next Chapter, ja jestem Embers, a w dzisiejszym odcinku filmy godne książkoholika. Dobra, niektóre z tych filmów to ekranizacje, jednakże nie zostały te książki wydane jeszcze w Polsce. E, dodatkowo stwierdzam, że właśnie te filmy, które podam, są dobre tak samo jak e, historie, które znajdziecie na papierowych kartkach. Także zaczynamy. Numer jeden. Angus, stringi i przytulanki. Georgia to, można powiedzieć, taka młodsza wersja Bridget Jones. Ona nigdy się nie całowała, nigdy nie miała chłopaka, więc gdy na horyzoncie pojawia się młody bóg seksu, jej zaloty są dziwne, bardzo dziwne. Ten film Was po prostu rozśmieszy. Co więcej, jest tam Aaron, który jest bardzo ciekawym aktorem, na którego nasze oczy bardzo chętnie sobie popatrzą. Tak, dziewczyny, mówię do Was. I to jest ekranizacja, tylko niewiele ma wspólnego z książką, ale uważam, że książka jest ciutkę gorsza. Mhm. Druga propozycja to LOL. Lola to nasza główna bohaterka, która po wakacjach razem z przyjaciółmi wraca do szkoły. Tam na wstępie jej chłopak oznajmia, że przespał się z kimś innym. No i tak oto staje się ex-chłopakiem, którego twarz musi Lola codziennie podziwiać w szkole. Udręka. Do tego wszystkiego najlepszy przyjaciel ex-chłopaka e, cały czas chce utrzymywać kontakt z Lolą. To jest naprawdę dobry kumpel. Czy tylko kumpel? Musicie się przekonać sami. Co więcej, to jest ekranizacja również. E, są nawet dwie ekranizacje. Jedna jest chyba francuska, a druga jest z Miley Cyrus, e, amerykańska. E, ja pierwsze co to tą starszą widziałam, czyli tą francuską, ale uważam, że obydwie mają minimalne różnice, nawet chyba, nawet nie pamiętam, czy są jakieś różnice, więc są strasznie podobne, dlatego zapewne trzymają się tej książki, ale nie ma jej wydanej u nas w Polsce, a przynajmniej wtedy nie było. Zadanie domowe dla Was, sprawdźcie, czy już jest, poszukajcie, ja też poszukam zaraz po nakręceniu filmiku. Numer trzy. Ratując pana Banksa. Oto historia Pameli Travers, którą Walt Disney ciągle prosi o prawa do ekranizacji jej książki Mary Poppins. Tak, kochani, to jest oparte wszystko na faktach, jest książka biograficzna, tak naprawdę się działo i Pamela Travers jest autorką Mary Poppins i faktycznie Walt Disney przez bardzo długi czas prosił ją o prawa do ekranizacji. I teraz bardzo szczerze Wam powiem z ręką na sercu, że Jestem po uszy zakochana w tej historii. Tom Hanks gra Walta Disneya, którego naprawdę podziwiam. Jest to chyba jedna z takich moich ulubionych postaci historycznych. Nie dlatego, że te wszystkie disneyowskie bajki powstały, tylko dlatego, że to jest człowiek, który miał głowę na karku, a jego wyobraźnia wykracza ponad normę. Cztery. Groupies nie zostają na śniadanie. Ja nie mogłam się doczekać, żeby Wam opowiedzieć o tym filmie, bo on się tak nadaje idealnie na książkę. Nie, nie ma takiej książki, ale no idealnie się nadaje. Wiem, że są podobne. Znam tą historię dzięki e, mojej koleżance. Agnieszka, pozdrawiam Cię. Główna bohaterka właśnie wróciła z wymiany. Ostatni rok spędziła w małym miasteczku amerykańskim i niestety miała pecha, trafiła do rodziny, w której nie było dostępu ani do internetu, ani do telefonu, więc jej e, kontakt ze światem był bardzo ograniczony. Więc nic dziwnego, że kiedy poznaje Chrisa, to nie wie, że to jest największa gwiazda rocka, a mu się to podoba, bo traktuje go całkiem zwyczajnie przez to. pięć. Francuska suite. E, jest to ekranizacja książki, jednak film skupia się na pewnym fragmencie, mianowicie gdzie Niemcy okupują Francję i młoda wieśniaczka zakochuje się w niemieckim żołnierzu, co jest oczywiście surowo zakazane. A uwaga, co jest dobre w tym wszystkim, ta książka jest oparta na faktach. Okej, połowa propozycji za nami, druga część w kolejnym odcinku. Jeżeli Wam się spodobało, to poproszę o łapkę w górę. Napiszcie też komentarz, do jakich filmów Was zachęciłam. A jeżeli znaliście już te propozycje, to dajcie znać, czy podzielacie moje zdanie. Jak chcecie być na bieżąco i wiedzieć od razu, że wyszła druga część, to pamiętajcie, subusia czy coś takiego, nie? Do zobaczenia, mówiła Embers.